To jest boks jest sponsorowane przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.
Tuż po ważeniu jesteśmy z Krystianem Każyszką, promotorem, który promuje to wydarzenie. Co możesz nam o tym powiedzieć? Co jest taką główną atrakcją jutro na tej gali?
Witam. Główną atrakcją jest starcie Nikodema Jeżewskiego z Tomasem Ladi. Jest to pojedynek polsko-węgierski ośmiorundowy w kategorii cruiser, gdzie spotyka się dwóch zawodników z top sto BoxRec. Na deser mamy dodatkowo dwa starcia turnieju wagi ciężkiej. To będzie main event naszej jutrzejszej gali, gdzie zmierzy się Paweł Sowik z Kacprem Mejna na dystansie sześciu rund. Następnie Mateusz Cielepała, były, aktua- były mistrz Polski z dwa tysiące osiemnastego roku z Jakubem Sosińskim. Będzie, będą te oba pojedynki na dystansie sześciu rund. Dodatkowo zobaczymy starcie najmłodszego polskiego zawodowca z doświadczonym Patrykiem Litkiewiczem. Starcie Wiktora Muraszkina z Adrianem Szczypiorem. Myślę, że to starcie też dostarczy kibicom naprawdę wysokich emocji. Chłopacy są oboje bardzo dobrze przygotowani. Dodatkowo zobaczymy starcie Damiana Tymosza z Maurycem Gojko. Hubert Bękowski zmierzy się z Władimirem Marszalowem. Max Miszczenko zmierzy się z debiutantem Krzysztofem Lisem.
Bo ja pamiętam, że nie wiem, czy to było dokładnie rok temu, czy, czy ostatnia gala w Kościerzynie w każdym razie, nie była wyprzedana w całości. Było, było trochę luk na publiczności, a tutaj udało wam się sprzedać chyba już na dwa tygodnie wcześniej wszystkie bilety. Skąd ta zmiana? Czy po prostu była lepsza karta, czy, czy lepsza promocja, czy kibice już przekonali się tamtą galą, żeby przychodzić?
Cały czas się rozwijamy, cały czas pracujemy, aby ta marka była coraz lepiej odbierana przez kibiców. Jeżeli chodzi o zestawienia, dopasowaliśmy, myślę, tutaj zestawienia pod lokalnych kibiców, co dało też gwarancję wyprzedaży pełnej hali biletów. Myślę, że gdybym miał halę dwa razy większą, byłbym w stanie to sprzedać, takie zainteresowanie. E, turniej. Turniej wagi ciężkiej to jest coś, co napra- naprawdę elektryzuje. E, myślę, że będziemy kontynuować ten projekt, ten pomysł. Już w przyszłym roku mam w planie zejść do kategorii niższej, do kategorii cruiser. No i będziemy mieli następny turniej w wykonaniu cruiserów.
No właśnie, zainteresowanie duże, bo, bo w boksie, nie oszukujmy się, w Polsce nie jest tak łatwo wyprzedawać te hale. Często się zdarza tak, że bilety są rozdawane, że hale są puste, że są jakieś problemy. Wiadomo, były przenoszone gale, były odwoływane, różnego typu historie się działy. Tutaj dwa tygodnie wcześniej to chyba duży sukces.
Bardzo duży, jesteśmy bardzo zadowoleni, także tutaj dziękuję całemu teamowi, bo każdy jakby pracuje na ten sukces. Dziękuję kibicom, którzy doceniają naszą pracę, doceniają zestawienia, są zainteresowani właśnie, aby oglądać nasze gale na żywo. Zapraszamy wszystkich pozostałych, którzy nie dostali się na naszą galę przed e, telewizory, na antenę telewizji Polsat. I co? Zapraszamy do kibicowania.
Nikodem Jeżewski ma szansę po tej walce, jeżeli ją wygra, walczyć o Mistrzostwo Europy?
Tak, jestem w stałym kontakcie z Federacją E B U. Rozmawiamy wraz z federacją o starcie Nikodema o pas Unii Europejskiej E U. Na początku przyszłego roku, myślę, że w pierwszym kwartale jest szansa, że Nikodem zmierzy się z zawodnikiem, którego wyznaczy nam federacja. Oczywiście wcześniej musi wygrać z Tomasem Ladi, który na pewno jest przygotowany. U nas każdy z zawodników miał pełen obóz przygotowawczy, poza, poza jedną, jedną walką, gdzie, gdzie wypadł Paweł, Paweł Rumiński, ale Wiktor Muraszkin był cały czas w treningu. Z tego, co mi powiedziano, to, to był w sparingach, był w treningu, także też jest przygotowany.
No właśnie, bo mnie trochę to zaskoczył ten Muraszkin. Czy to jest, bo jest chyba dwóch braci Muraszkinów, czy to jest ten Muraszkin, który walczył z Dąbrowskim, czy z Rzadkoszem?
Nie wiem, nie wiem, który to jest. Nie, nie, nie kojarzę, czy to, czy...
Bo to są naprawdę dobrze wyszkoleni w każdym razie pięściarze, bo wiem, że, że to nazwisko Muraszkin kojarzę właśnie z walki e, chociażby z Dąbrowskim, która była remisowa z Norasem Dąbrowskim. Także jeżeli to jest ten zawodnik, a nawet jeżeli to jest jego brat, to, to chyba czeka nas mocna walka.
Tak, czeka nas mocna walka. My chcieliśmy wyzwania dla Adriana. Paweł Rumiński miał być takim wyzwaniem. Także tutaj Adrian jest wspaniale przygotowany. Mam nadzieję, że wyjdzie z tej walki zwycięsko.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest boks oraz na stronę naszego sponsora Bilopoland.